osiemnaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt dziewięć fanów zebranych w Montreal, Kanadzie. Przed stołem komentatorskim do was P L Kamil. Tak, to jest właśnie ta najbardziej oczekiwana gala przez was wszystkich. To jest pierwsza gala Let It Roll. I to właśnie tutaj zaczną się kariery tych zawodników, których mogliście zobaczyć na YouTubie, a dokładnie ich wejścia. Jednak nie przedłużając, powitajmy naszego G M-a, który właśnie nam wytłumaczy większość spraw dotyczących tej gali. Tak, to on. Ladies and gentlemen, please welcome the actual general manager of the Let It Roll, Shane McMahon. Tak, to on. To on będzie rządził tą federacją. To on właśnie będzie pokazywał tym młodym zawodnikom prawdziwą lub właściwą ścieżkę. Czy można to nazwać życie? Nie wiem, ja bym to szczerze tak u-, ujął. Jednakże, czy oni chcą sobie pomóc? Jednak us-, usłuchajmy, co Shane McMahon ma do nas do powiedzenia. Witam was na Let It Roll, ludzie, jak się macie? Jestem wam naprawdę niezmiernie wdzięczny, że przybyliście na tą galę. Dzięki wam! D-, wy będziecie dodawali te, tej otuchy tym zawodnikom bardzo młodym, żeby zdobywać jak najwięcej osiągnięć, więc naprawdę jest mi naprawdę ba-, jest mi bardzo miło. Jednakże mógłbym tak opowiadać, że, jak to się stało, że zrobiłem tą galę, jak to się stało w ogóle, że jak padłem na pomysł, żeby zrobić tą galę. Jednak ja, to nie Triple H, ja nie będę was zanudzał, ja nie będę tutaj gnędził, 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 czy tak trzy tygodnie. Nie. Ja przejdę do sedna sprawy, ja przejdę do tych najważniejszych spraw i nie będę was zanudzał. Dobra, pierwsza rzecz najważniejsza, a mianowicie, hmm, to chyba każda federacja wrestlingowa, jak i nawet nie wrestlingowa, ale nawet i boksowa, musi mieć jakieś pasy, prawda? Dlatego będzie tutaj pas Let It Roll. To będzie najważniejszy pas tej organizacji. Jednakże no chyba z-, nie dam tak komuś z dupy wzię-, po prostu nie dam komuś tak od dupy z, te-, tego pasa, prawda? Dlatego organizuję turniej o pas Let It Roll. Jednakże te ci, którzy odpadną z turnieju, nie będą musieli się martwić, ponieważ będą mogli wziąć jeszcze udział o tu-, w turnieju o inny pas.
Jednak myślę, że to ja jestem tym pierwszym, który dodaje ten pas. Ale jeżeli ktoś już ma, no to sorry, ale ja uważam, że jestem tym pierwszym. A mianowicie ten, kto przegra już w tym pojedynku o pas Let It Roll, będzie mógł jeszcze zawalczyć o pas Midcard. Tak, dokładnie, Midcard Championship będzie tutaj, będzie na Let It Roll. Midcard Championship, tak jak mówię, będzie tutaj. No, tak jak mówiłem, mam już opracowaną tabelę, jeśli chodzi o Let It Roll Championship Tournament. Będzie turniej, dlatego myślę, że dzisiejsza tygodniówka będzie bardzo ostra. Dzisiaj się zacznie ten turniej. Będzie przechodził przez epizod drugi tego, tego show Let It Roll. Będzie również przechodził przez epizod trzeci, a na końcu, na gali Pay-Per-View, jaką jest gala Extreme Destination, będzie, będzie walka finałowa, a mianowicie walka o pas Let It Roll. To będzie finał tego turnieju. Dlatego myślę, że nie, że nie możecie się już doczekać gali Extreme Destination. Hola, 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 co ty sobie żartujesz? Żartujesz sobie ze mnie? Organizujesz sobie jakieś głupie turnieje, jak o, najważniejszy pas federacji, jak każdy wie, że to ja powinienem go posiadać? Przecież każdy wie o tym, że ja jestem najlepszy na świecie. Gdziekolwiek bym nie był, bym zdobył ten najważniejszy pas tej organizacji, w jakiej bym był. Więc na co czekasz? Daj mi ten pas od razu, a nie cackasz się z jakimś turniejem. Ej, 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 Simon, uspokój się. Nie mogę ci tak od razu dać pasa, ponieważ to by było niesprawiedliwe. Jeżeli chcesz ten pas, musisz sobie na niego zapracować. A jeżeli nie, a jeżeli nie chcesz mieć takich zasad tutaj, no to spadaj do innej organizacji, ale wątpię, że cię przyjmą z taką postawą. Poza tym, twierdzisz, że jesteś najlepszy na świecie? Twierdzisz, żebyś zdobył najważniejszy pas organizacji, w jakiej byś nie był? No to wiesz co, ja mam chyba idealną propozycję jak dla ciebie. Każda walka w tym turnieju o pas Let It Roll jest na zasadach zwykłych, po prostu są zwykłe mecze. Jednak ty będziesz trochę odmieniony. Ty zawalczysz w, na innych zasadach. I również dodam do tego, że ty zawalczysz z taką postacią, którą osobiście znam i serdecznie mu życzę, żebyś, żeby mu tobie skopał tak tyłek, żebyś nie mógł wstać do końca drugiego tygodnia. Dlatego dzisiaj zawalczysz z tą postacią, którą osobiście znam, na zasadach Falls Count Anywhere. Jeżeli z nim wygrasz, to spoko, droga dalej idzie dla ciebie. Jeżeli przegrasz, to już niestety nie będziesz miał szansy do, do prasa let, pasa Let It Roll. Więc co ty na to? A co, ta twoja tajemnicza postać jest takim frajerem, że nawet nie możesz go ujawnić? Spoko, zawalczę dzisiaj w main evencie na tych zasadach Falls Count Anywhere. Tak mu spiorę dupę, że też nie wstanie do nawet trzeciego tygodnia. Więc dobrze dla mnie stoi. Widzimy się w main evencie.
Chyba teraz czas na pierwszą walkę. The opening contest of the Let It Roll Championship Tournament is set for one fall. Making on his way to the ring from the Cleveland, Ohio, weighing in one hundred eighty-two pounds, Jarek Boski. Jarek Boski. Lud- on to kocha, jak go ludzie nienawidzą. On po prostu to uwielbia. Czy ta umiejętność, znaczy to nie jest umiejętność, czy ta właściwość pomoże mu wygrać ten pojedynek i dostać się do następnego etapu tournamentu o pas Let It Roll? To, to się zobaczy. Jednak oceniając tego zawodnika, jest naprawdę bardzo dobry. Może nie jest jakimś wybitnym high flyerem albo wybitnym bardzo siłaczem, jakimś zapaśnikiem, ale jednak no, potrafi wykorzystać bardzo sytuację i jest bardzo wytrzymały, jeśli chodzi o niektóre ciosy. Myślę, że on, myślę, że on wygra w tym pojedynku, chociaż jeszcze nie znamy przeciwnika. Dlatego się z nim zapoznajmy. And his opponent from Seattle, Washington, weighing in one hundred eighteen pounds, Kibi. Kibi, najmłodszy zawodnik tej organizacji. Czy ta, jakby młodzieńcza, jakby to powiedzieć, czy to, czy wiek mu pomoże z wygraną? Nie wiem. Jednak wiem, że Kibi jest bardzo utalentowany, jeśli chodzi o względem high flyowym. Potrafi też wykorzystać sytuację i oraz potrafi również robić takie rzeczy, które nigdy innym się nie śniło. Ale jednak ta, tacy dobrzy zawodnicy, jednak nie wiadomo, kto z nimi, kto wygra. Tego się teraz przekonajmy. Gong rozbrzmiał i zaczynamy pierwszy pojedynek tournamentu o pas Let It Roll. Jarek Boski zaczął ostro od wrist locku oraz od maczugi w plecy, można powiedzieć tak w okolice gardła, tak od tyłu. Headlock. I pięknie ręką zasadził o kolano. Jednak taki w nieczysty sposób, ale ważne, że skuteczny. Headlock. Wrist lock. No i znowu maczuga w plecy. Co tam dalej? O, Boski! Float over neckbreaker. Float over neckbreaker. Bardzo efektowna akcja i bardzo ładnie, się, bardzo fajnie się ogląda. Jarek Boski, Irish Whip. Przejdzie i... Wow, Military Press Slam. Cóż za wykonanie, ale co? Uuu, Jarek Boski już prowokuje Kibiego do wstania, czyżby już chciał zakończyć ten pojedynek?
Boski, Boski, czy to może być to? Kopnięcie, znaczy gut kick. Boski! Boski! Mizar to was! Mizar to was! Miraz, Mizar to was! Przypięcie. Czyli Boski wygra, Kibi odpinaj! Raz. Dwa. Trzy! Niewiarygodne. Jarek Boski już wygrywa ten pojedynek. Here is the winner. Jarek Boski! Jarek Boski wygrywa ten pojedynek, po bardzo szybki pojedynek, po zwykłym Mizar to was oraz Military Press Slam. Kibi niestety nie wytrzymał, ale życzę mu powodzenia, jeśli chodzi o dalsze etapy kariery. Jarek Boski, tobie też gratuluję wygranej i, i w imieniu jakby Shane'a McMahona zapraszam cię do kolejnego etapu do pasa Let It Roll. Może to jakiś pojedynek nie był, ale dobra. Przejdźmy do następnej bitwy. No cóż, pora na drugą walkę. Czego się będziemy nie oczekiwać? Wow. Cóż za postać. The following contest is scheduled for one fall, making on his way to the ring from Philadelphia, weighing at one hundred twelve pounds, Alex Cage. Alex Cage, postać, którą naprawdę bardzo, naprawdę lubię. Pod względem technicznym i ringowym naprawdę jest, bardzo dobrze się porusza w ringu, ma zarąbisty moveset i ogólnie ta postać mi się podoba, jest pełna poszanowania, jeśli chodzi o jeśli chodzi o szanuję innych wrestlerów po prostu. Ale no cóż, czy to mu pomoże zwyciężyć dzisiejszy pojedynek? Ja oczywiście stawiam na niego, chociaż nie wiadomo, kto jest dzisiejszym przeciwnikiem Alexa Cage'a, więc tak jak mówię, trzeba jeszcze poczekać. Jednak no, nie tylko movesetem nas zachwyca, zachwyca nas również swoją, swoim wejściem. Z tym utworem, od, który wykonuje właśnie aktualnie Hollywood Undead pod tytułem Dead Bite, pod utworem Dead Bite. I zaraz będzie... Boom! Wow. Czy to nie efektownie wygląda? Naprawdę wejście się świetnie komponuje. To mi się podoba. To mi się podoba. Dobra, ale poznajmy drugiego przeciwnika. And his opponent from Phoenix, weighing at one hundred fifty-two pounds, Chris Chris. Szczerze, aż tak dużo o nim nie wiem, ponieważ no, nigdy nie widziałem, jak on walczy wcześniej, w ogóle, w ogóle nic o nim nie znam. Myślę, że się dzisiaj o nim przekonamy, co, czego możemy się po nim oczekiwać. Jednak już patrząc po jego wyrazie twarzy, widać naprawdę, że on nie ma szacunku do ludzi, nie ma szacunku do wrestlerów. Pewnie liczy się tylko on i nic więcej. No, ale no cóż, niektórzy te wrestlerzy z taką postawą naprawdę mają postępy, więc no cóż, ja mu życzę powodzenia, jednak ja nadal jestem za Alexem Cage'em. Alex Cage gotowy, Chris gotowy. I oczywiście dzwon rozbrzmiał i rozpoczynamy drugi pojedynek tego tournamentu o pas Let It Roll. Alex Cage rozpoczął od ładnego łokcia w głowę. Cut kick, pięść, no znaczy nie pięść, to są takie walnięcia w klatkę piersiową. Ciągle wali, wali, wali. Uuu, blok! Chris nieładnie to to skontrował, no jednak skutecznie. Dobra, yy, headlock. Alex. Alex Cage przewraca Chrisa. I piękna maczuga w gardło, no tak można to powiedzieć, w okolicy szyi. Dobrze, Alex Cage wchodzi na narożnik. Alex! Alex! Diving Axe Handle! To również była efektowna akcja, nawet, nawet udana, szczerze powiem. Dobrze, Alex obraca się wokół Chrisa i float over neckbreaker. Bardzo efektowna akcja. Co Alex Cage znowu zamierza zrobić? Czyżby znowu Diving Axe Handle? Alex? Nie! Alex, co ty? Moonsault! Moonsault! Moonsault, jak pięknie wykonany! Jeszcze, jeszcze na tej gali nigdzie, nigdy nie widzieliśmy Moonsaultu. Dobra, Alex zapina ładny wristlock, prze, prze, jakby przestawił go. Alex? Alex Twist! Alex Twist! Bardzo, bardzo ładna opcja, nawet bardzo ładnie technicznie wykonana. Ładny wristlock przepięty i jakby zapiął go również i wykonał na nim cios, tak jakby elbow. Chris kontrował Irish Whip. Alex Cage wylatuje poza ring, jednak za linę. No i Chris! Chris! No i Alex Cage wylatuje do ringu. Wykorzystał tą sytuację. Dobrze, Chris, Chris go zapina. Uuu, rope break! Sędzia to dobrze zauważył. No jednak Chris musi uważniej patrzeć, czy w pobliżu są liny, czy nie. Alex? No nie, Chris. Headlock. Headlock. Co nam szykuje? He headlock takedown. Dokładnie, headlock takedown. Widać, że Chris to na spokojnie chce to rozegrać, jednak no... Obaj stoją. Obaj stoją. Alex! Alex! Co? Harlem Kick! Harlem Kick! Harlem! No i o tym właśnie mówiłem. Alex Cage potrafi tak pięknie wykorzystać sytuację, żeby to naprawdę wykonać, wymierzyć swojego finishera. Przypięcie raz, dwa i trzy. Alex Cage wygrywa ten pojedynek i równocześnie przechodzi do drugiego, do drugiego etapu o pas Let It Roll.
Here is the winner, Alex Cage. Cóż za piękny pojedynek, piękne wykorzystanie sytuacji, kiedy Chris nie atakował i oraz wykonanie Harlem Kicka. No również względem technicznym zobaczyliśmy dużo, ale no taki krótki pojedynek jednak no jest bardzo efektowny. I mnie się podobała strasznie ta walka i witam cię, Aleksie, w drugim etapie o pas Let It Roll. O, czuję zniszczenie. Dosłownie już to czuję. Już widzę po tej postaci, że coś tutaj się będzie szykowało. Ale no, może dajmy się wypowiedzieć ring announcerowi o nim. The following contest is set for one fall, making his way to the ring from the Chicago, Illinois, weighing at one hundred fifty-two pounds, The Killer, Michael. The Killer Michael. On tutaj sieje zniszczenie. On tutaj dosłownie chyba będzie miażdżył tutaj przeciwników na drobne miazgi. No, już się nie mogę doczekać jego tej pierwszej walki. Chcę poczuć to. Chcę dosłownie to poczuć, to zniszczenie, to jak będzie wynosił tych przeciwników. Ale ciekawe, kto będzie jego przeciwnikiem? Kto będzie jego ofiarą? A może to on się stanie czyjąś ofiarą? Na razie nie słychać muzyki. Widać samo, same trony się uaktywniły, ale no, co to może być? Hmm, dalej same trony. Widać, o, ktoś tam wychodzi, ktoś tam jest na scenie, ale kto to jest? Słychać muzykę? Słychać muzykę? Tak, to Nicolas! And his opponent from Montreal, Canada, weighing at one hundred forty-two pounds, Nicolas! Nicolas, taki sobie zawodnik, też nawet bardzo dobrze, bardzo dobry technicznie, też jakby potrafi skontrować bardzo dużo ruchów i wie, jak to robić, dlatego myślę, że ruchy The Killer Mike'a nieco zaskoczą go. No ale no, jeszcze nie wiemy, kto będzie zwycięzcą, może nas zaskoczy, może nie, może on przegra, a może wygra z The Killer Mike'em. To jest niewiadome, ale wiem, że ta postać jest nawet charyzmatyczna. Te wejście w utworze Sandpaper zespołu Fozzy, tak dokładnie tam śpiewał Y dwa J Chris Jericho. Nicolas. Tak, to on. Już szczerze się nie mogę doczekać tej walki. Człowiek siejący zniszczenie kontra właśnie człowiek. Hmm, jakby go nazwać? Czysta technika. Czysta po prostu technika. Mamy spogląd na publiczność, która szaleje. The Killer Michael gotowy? Nicolas gotowy? Rozbrzmiał gong i rozpoczynamy ten pojedynek. The Killer Michael rozpoczął ostro ten pojedynek od clothesline'a. Nicolas wstaje.
Michael kontynuuje atak, jednak Nicolas blokuje. Nicolas, Nicolas, o, o, co to będzie? O, Nicolas, Nicolas, piękny przerzut i cross arm breaker, cross arm breaker, można to nazwać cross arm breaker zapięty. Jednak Michael, dla Mike'a to jest bardzo mało, to jest słaby poziom, co to dla niego? Michael pozwa-, to znaczy pomaga mu wstać. Teraz zapina tak jakby waistlock. Uuu, pięknie Nicolas przerzucił go, mówiłem, pięknie potrafi skontrować ruchy, ale <gasps> Michael, overhead belly to belly, cóż za akcja. Michael, Michael, czyżby znowu overhead? E, e, no, taki back suplex, nie można go nazwać na czerwonym, bo go nie przerzucił nad głową, tylko tak bardziej bokiem, taki stylu zapaśniczym typowo. Jednak dobra, Michael, Michael, szykuje się do skoku. <gasps> Nicolas, Power Slam, cóż za piękna kontra z lot powietrza na piękny Power Slam, co to było? Dobra, Nicolas, gut kick, Nicolas, headlock i... I piękny taki arm drag w stylu karate, taki, bo, tak jak mówiłem, dobra, ale Michael clothesline, czyżby drugi? Tak, dokładnie, Michael clo-, clothesline po raz drugi, jednak co się szykuje? Uuu, Nicolas kontrował na piękny hip toss. Na ładne salto, ale uniknione. I Michael, overhead belly to belly. Naprawdę bardzo fajna, bardzo fajny pojedynek się tutaj teraz szykuje. Znowu Michael po, pomaga mu wstać. Irish Whip prosto na narożnik. Czy Michael teraz coś zrobi specjalnego? Uj, pięknie dobija go, dobija. I teraz, uuu, pięknie, tutaj kolanem go dobija, no. Widać, że będzie chciał zmęczyć Nicolasa, Michael, więc naprawdę chyba, chyba jest nawet na dobrej drodze, jednak Nicolas bardzo dobrze kontruje. Michael również zapina. O, Nicolas znowu skontrował i ani jeden z nich nie wygrał tego clinchu. Gut kick, pięść, pięść i dobija go do narożnika, ale zaraz podnosi do góry, do góry, podnosi, zaraz, o, też on jakby wstaje na narożnik, o, odbi-, przy-, jakby walnął go, nie, zaraz, Majko, Majko, nie rób tego, superplex, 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 dokładnie do ringu z narożnika. Już wiadomo jak, o, jak Majko wykańcza swoich przeciwników. Headlock, co to będzie? I German suplex. A czy to też może back suplex? Nie, bardziej tak German suplex bym tu powiedział. Dobra, Majko. Majko go podnosi. A go znowu rzuca do narożnika i clothesline. Bardzo ładny clothesline.
Bo widać, że jakby Maiko ma taką taktykę, żeby dobijać swoich przeciwników do narożnika, ale teraz co Maiko szykuje? Czyżby powerbomb? I jest i powerbomb. Ale zaraz, on go trzyma, on go trzyma. On go trzyma, podnosi go jeszcze, czyżby drugi? Tak, dokładnie drugi powerbomb. No i jeszcze go trzyma. Jeszcze trzeci? I tak, bardzo, oczywiście trzeci multiply powerbomb, potrójne, trzy powerbomby w jednym, więc naprawdę bardzo efektowna akcja. Znowu jakby obraca Maiko na narożniku Nikolasa, podnosi go. Co teraz, co teraz szykuje specjalnie dla Nikolasa i pięknie. Natomiast teraz Nikolas, znaczy, przepraszam was bardzo, The Killer Maiko wykonał Big Boot, gdzie Nikolas został teraz rzucony poza ring. I znowu, i teraz akcja się dzieje poza ringiem. Po raz pierwszy chyba już widzimy akcję poza ringiem. Raz, sędzia już odlicza. Michael, zostaw mój stół! To jest mój stół! Zostaw te telewizory, teraz nie mam na czym to oglądać. Już pięknie Cliff zapięty, jednak Michael go wygrał. Michael go wygrał, próbuje go przyciągnąć na ten stół. No zostaw ten stół do jasnej... Mm. Dobra, Michael próbuje... No dobra, on go wyjął, ale no co, co Michael chce szykować? No zostaw ten stół, no! Nie dość, że wyrwałeś mi telewizorki, to jeszcze co? Jeszcze... I, i, oczywiście Michael coś tam próbuje zrobić, ale nie wiadomo co. I znowu go podnosi, no bawi się chyba nim, bawi się Nikolasem, wristlock. Co to będzie? Co to będzie? Czyżby znowu Irish Whip? Tak, dokładnie znowu Irish Whip. Już chyba pięć sędzia naliczył z tego, co się do, chyba do, do, doliczyłem. Chociaż nie jestem pewien, ale nie, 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 zostaw ten stół, zostaw ten stół, nie, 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 tylko nie, o, nie rób tego, nie, nie, Majko, zostaw go, zostaw go, Majko, nie, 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 T K O na stół komentatorski, Matko Boska, cóż za akcja. Cóż za akcja, T K O na stół komentatorski. Właśnie głupi The Killer Michael mi tak zniszczył stół, że teraz nie mam po gdzie położyć tych kurna porąbanych kartek. No, ale no, The Killer Michael taki ma zamiar wygrać? Tak ma zamiar wygrać ten pojedynek? Naprawdę przez count-out? Przez wyliczenie pozaringowe? Rozumiem, to też jest wygrana, ale to jest wygrana w nijaki sposób, no. Nikolas, wstawaj, do ringu! Już! Już! No nie, i ring został. Już skończył się ten pojedynek. Here is the winner, The Killer Michael. Killer Michael wygrał ten pojedynek bardzo nieczysto poprzez T K O na stół komentatorski, gdzie właśnie mi się zaczy-, zaczynają go referować. Teraz nie ma gdzie położyć tych porąbanych kartek, a The Killer Michael przez nieczysty sposób właśnie triumfuje swoje zwycięstwo. No, naprawdę bardzo nieczysty sposób. Mnie się to bardzo nie podobało, ale no jednak wygrał. No niestety przechodzi do kolejnego etapu. Widać, nienawidzi fanów. On jest tutaj tym niszczycielem w końcu, tak? No, no ale no niestety wygrał w nieczysty sposób, trzeba to uznać. Widzimy się w kolejnej bitwie.
Uuu, coś się szykuje kolorowego. The following contest is set for one fall, making on his way to the ring from the Hartford, Connecticut, weighing at one hundred twelve, twenty-five pounds, Adrian. Adrian, bardzo utalentowany zawodnik, ma moveset, nawet można porównać go do Jeffa Hardy'ego. Natomiast, no tak jak mówię, potrafi bardzo, bardzo dobrze się porusza w ringu. Jednak no, czy to pomoże mu wygrać ten pojedynek? Nie wiadomo, z kim zawalczy, może dzisiaj zawalczy z kolesiem, który jest najsilniejszy w tej federacji. Nie wiem, ja mu życzę szczęścia, bardzo lubię tego zawodnika, jestem za nim, chociaż no, przekonajmy się, kto będzie teraz, kto będzie jego przeciwnikiem, tak? Dobra, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze Adrian ma ten swój moment, jeszcze ma ten swój moment, to wejście jego. Bardzo fajne. Dobra. Muzyka się już zaczyna przyciszać i... Oh my god! Oh my god. Wow. Jak mrocznie. Czy to jest on? Tak, to on. To najmroczniejszy zawodnik z całego rosteru. And his opponent from the Valley, weighing at two hundred ten pounds, Pain Scorpion. Pain Scorpion, najmroczniejszy zawodnik całego rosteru Let It Roll. To on właśnie podejmuje się takich jakby najmroczniejszych, jakby takich, jakby to uznać. On się podejmuje właśnie takich ruchów typowo właśnie morderczych, takich mrocznych właśnie. Ten klimat morderczy, ten, ta maska szkieleta na głowie, jeszcze ta kurtka, jeszcze tak jakby blizna na tej klacie właśnie oddaje temu klimatowi, jeszcze te wejście takie mroczne z utworem Hall of Fame, wiesz, z płomieniami, no naprawdę ja bardzo lubię tego też zawodnika. Dwóch jednych, z których lub dwóch zawodników teraz walczy sobie, które naprawdę lubię. Zbliżenie teraz na Paina Scorpiona. Naprawdę co, spodziewam się bardzo dobrego pojedynku, ponieważ obydwaj zawodnicy no, mogą wycisnąć bardzo dużo z siebie. Jednak czy to się okaże? Czy naprawdę jednak dostaniemy bardzo dobry pojedynek? Nie wiem, ja naprawdę na to liczę, ale no dajmy jeszcze ten moment Painowi Scorpiono, Scorpionowi i daj, dam się teraz wsłuchać w tą muzykę.
Nie wiem, już po samym wejściu na YouTubie, na Let It Roll, już czułem ten, tą mroczność, ten mrok jego, jak on wchodził z tymi płomieniami, z tą muzyką. Po prostu to było coś. Dobra. Zbliżenie na publiczność, muzyka się przycisza, a my zaraz rozpoczniemy już trzeci, czy trzeci, czwarty można powiedzieć. Chyba czwarty już pojedynek i rozpoczął się kolejny już pojedynek. O, piękny przewrot Paina Scorpiona, wbił Adriana w narożnik, dokopuje go, dokopuje, dokopuje i piękne kolano. No, wiem, że mówię nadmiernie piękne, ale no tutaj wszystko pięknie jest wykonywane. Dobra, co, co Pain Scorpion szykuje? O, Adrian, gut kick. Adrian, headlock. I pięknie skontrowany Pain Scorpion również do front face lock można to nazwać. O, dobija go, dobija. Do, dobija go, żeby osłabić tego przeciwnika. Może mu założy submission, nie wiem. Jednak no, odbicie od lin i znowu headlock. Irish whip. Nie wiadomo gdzie. No na liny. Adrian się odbija od lin, czy to będzie coś jakby... Wow, military press slam, military press slam w bardzo ładnym wykonaniu. Bardzo mi się spodobała teraz ta akcja. Dobra, co mamy dalej? Headlock. Headlock i Big Boot. Big Boot też bardzo dobrze wykonane. O, te taunty Paina Scorpiona. On właśnie ma typowe takie taunty, przecinanie gardła właśnie, no ale Adrian, Adrian przejął inicjatywę i headlock. Czy, czym on się wykaże? Headlock takedown. Dobra, Adrian pomaga wstać Painowi Scorpionowi. To on właśnie przyjął teraz tą inicjatywę, ale te, te, teraz Pain Scorpion obija go pięściami, obija, obija.